Cześć, siemanko, z tej strony Patryk, ja jestem dobry w te klocki, a Was witam wszystkich ponownie na kanale Klockowizji. W dniu dzisiejszym będzie zestaw z serii Town, a mianowicie domek letniskowy. Zostańcie ze mną. Cieszę się, że jesteśmy już wszyscy razem po tym krótkim wstępie. Zobaczcie tylko, jaki cudowny, wesoły zestawik dla Was dzisiaj przygotowałem. Seria Town, rocznik tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty, domek letniskowy, znany również jako Weekend Cottage, czyli po prostu taka weekendowa chatka, typowo wakacyjna. Jeszcze wakacje mamy, jeszcze mamy sierpień, więc myślę, że to będzie idealny zestawik. Mam tutaj w rękach instrukcję od tego zestawu. O, troszkę potargana, więc troszkę została ona ściorana przez życie, ale tak naprawdę no tylko tutaj jest potargana. I ta instrukcja to krótkie dwanaście kroków przedstawiające nam, jak zbudować właśnie dwie figurki, które znajdują się w tym zestawie, no i znajdujący się na tym zielonym baseplate'cie domeczek czerwony z żółtym dachem. Tak to wygląda. Zestaw jest kompletny, brakuje w nim tylko jednej naklejki i ta naklejka znajdowała się tutaj o na tym oknie. Była to naklejka, która imitowała nam tutaj kawałek takiej zasłony. Jak widzicie, tutaj mamy jakąś dziurę w tej szybce. Zestaw, jak sami widzicie, przedstawia domek wakacyjny, domek wakacyjny o numerze sześćdziesiąt. Przed domkiem znajduje się taki oto malutki grill. Mamy tutaj rower dla minifigurki oraz kwiatuszek i choinkę. Rower można sobie wczepiać tutaj między te piny na baseplate, więc może on stać. Przed domkiem znajduje się również taki oto biały płotek. Figurki to elegancki gentleman. Gentleman w dłoni dzierży list oraz kwiaty dla swojej ukochanej. Niebieskie dżinsy, sweterek w biało-czerwone pasy oraz nonszalancki uśmiech na twarzy tego eleganckiego jegomościa. Czarna fryzura, bardzo prosta figurka, a oto i druga figurka, którą znajdziemy w tym zestawie, czyli ukochana tego oto gościa. Mamy tutaj taką oto czerwoną fryzurkę na jej główce. Z twarzy jest bardzo podobna do naszego dżentelmena. W dłoni, jak to ukochana, dzierży patelnię, po to prawdopodobnie, żeby zdzielić naszego dżentelmena. Prawdopodobnie on coś przeskrobał w rękach, niesie kwiaty. Na szyi, jak widać, złote łańcuchy pod dekoltem. Widać, że naszym figurkom naprawdę powodzi się. Przyjechali sobie tutaj na weekendowy wypad do domku numer sześćdziesiąt. Kobieta jest odziana w biały kostium. Domek wygląda jak taki typowy domek letniskowy, jakich wiele. Ja wiele razy w tego typu domkach byłem na jakichś wieczorach kawalerskich czy innych imprezach. Przed domkiem znajdziemy latarenkę niebieską. Obok frontowych przeszklonych drzwi mamy tutaj również dwa okienka. Daszek jest żółty, spadzisty, zrobiony z wielu takich żółtych klocków. No i możemy zajrzeć sobie do środeczka, a w środeczku no, domek jest urządzony dość minimalistycznie. Tutaj mamy kozetkę, Mamy jeszcze jedną niebieską lampkę w środku. Pod dachem mamy niebieską lampkę na jakiejś małej komódce w środku. No i mamy tutaj jeszcze, prawdopodobnie jest to kuchenka, nad nią widzimy czarny okap. I ten okap prowadzi nam tutaj do tego czarnego kominka, który znajduje się na dachu tego przepięknego budynku. Tak oto pokrótce prezentuje się ten zestaw. Zestaw jest bardzo przyjemny, wesoły, miły. Cieszę się, że mam go w swojej kolekcji i takie oto sielankowe zestawy z lat dziewięćdziesiątych, z początku lat dziewięćdziesiątych ja po prostu uwielbiam. Wydajcie mi znać, jak Wam się podobał ten zestaw, czy chcielibyście mieć taki wesoły zestaw w swojej kolekcji. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, jeśli film Wam się podobał, a wierzę, że Wam się podobał, i koniecznie subskrypcję na kanale Klockowizji, tak żeby nie ominęły Was żadne inne tego typu fantastyczne recenzje przecudownych zestawów. To by było na tyle, to był Patryk, to była Klockowizja. Dzięki, że kolejny raz byliście ze mną. Na razie.